Dni Gminy to święto samorządu, które w wielu miejscach Polski, w gminach wiejskich czy miejskich odbywają się. Generalnie jest to okazja do spotkania się mieszkańców i tak my to traktujemy. Uważam, że bardzo ważne jest, aby oprócz inwestycji w drogi czy w budynki użyteczności publicznej, aby inwestować w mieszkańców, w ludzi. A z całą pewnością taką inwestycją są dobre, ambitne koncerty. Tegoroczne Dni Gminy to przede wszystkim koncert legendarnego zespołu bluesowo-rockowego Dżem. I to jest gwiazda wieczoru. Natomiast w trakcie dnia inne koncerty skierowane do różnych grup wiekowych i do różnych gustów. Zespół Kapela z Bucka, nasz towar eksportowy, to jest muzyka country, jest punk rock, Ojcowie, zespół z Siedlec, ale jest też Mała Orkiestra Dni Naszych, też lokalny siedlecki zespół, który będzie bawił dzieci i młodzież.
Jesteśmy tutaj, żeby trochę się zaprezentować i pokazać, że działamy w Zbuczynie. Zachęcamy gospodynie ze Zbuczyna, aby do nas dołączyły i działały razem z nami, robiły takie fajne rzeczy, jak my staramy się robić.
Cieszę się, że mogę uczestniczyć w, w dniach gminy Zbuczyn i tutaj chcę prezentować historię Rzeczypospolitej.
Być może nie będę skromny, ale uważam, że tegoroczne Dni Gminy Zbuczyn to będzie jedna z najlepszych imprez muzycznych w regionie tego lata.
Lubimy polską muzykę, no a ta gmina też jest y, cudowna. Y, moi, moi rodzice pochodzą y, z tej gminy, dziadkowie, więc y, też pomagamy tutaj jakimś delikatnym wsparciem.
Tak, zależy nam na rozwoju naszej okolicy. Jesteśmy z Siedlec, więc poza, ale, ale sercem razem z gminą Zbuczyn.
Ja się nazywam Jurek Styczyński, gram w zespole Dżem na gitarze. Publiczność bardzo fajna, słuchała, bawiła się dobrze, pogoda dopisała. Dobrze było słychać na scenie, fajnie nam się grało. Mam taką nadzieję, że nas zaprosicie z powrotem.
Jestem zaszczycony, to jest spełnienie moich marzeń, że trafiliście tutaj do nas na wschodnią Polskę, do Zbuczyna. Serdecznie dziękuję.
Muszę mieć, nie, ja muszę ją mieć. O, nie, nie, nie mogę tak odejść. Nie kusi mnie grzech, muszę mieć, muszę ją mieć. Yeah, yeah, yeah.